Witam na kolejnej recenzji. Tym razem telefon, który można powiedzieć, że obrósł legendą już. Dla niektórych pewnie jest nieznany, no ale jest to fenomenalny telefon. Jest to Nokia 1600. Wygląd jest nieskomplikowany, standardowy, normalny prostokąt, niezwydziwiane kształty, jak u innych producentów. Szara obudowa, guziki przeźroczyste, dobre w przyciskaniu. Tak, telefon posiada to, co najważniejsze w każdym telefonie, czyli wiadomo, SMS-y, książka telefoniczna, notatnik, budzik, kalkulator, przelicznik walut. Standardowe opcje. Nie ma telefonu komórkowego, znaczy <laughs> telefonu komórkowego, aparatu fotograficznego. Ale według mnie to, co oferuje sam telefon, czyli bateria, która trzyma ponad 2 tygodnie, no 2 tygodnie i ogromna wytrzymałość telefonu w zupełności wystarczy. Telefon nieraz lądował na ziemi z 10 metrów, nawet więcej. Może trochę przesadziłem, ale i zawsze wytrzymywał bez szwanku, nawet bez rysy. Mógłbym się nawet założyć, że jakby zanurkował do wody, to i tak funkcjonowałby tak jak zwykle. Warto tutaj także zwrócić uwagę na gry, na coś bardzo banalnego i trywialnego, można powiedzieć. Ten rodzaj Nokii, ten model Nokii ma standardowego Snake'a. Nie jest może standardowy jak Nokia 3210, ale nie jest taki wydziwiany jak te w tych najnowszych, gdzie już Snake, gdzie mam do czynienia ze Snake'iem 3D, to jest w ogóle porażką na całej linii. W ogóle traci zgrywalności, a ten Snake jest bardzo wciągający i z chęcią uruchamiam go w miejscach, gdzie nudzi mi się. O, jeszcze jest jedna gra, Rapid Roll, spadamy kuleczką, musimy przeskakiwać po takich mostkach. Według mnie jest to <laughs> telefon z technologią kosmiczną. Nie umywa się, nowoczesne telefony nie umywają się do niego pod względem wytrzymałości baterii i wytrzymałości. To jest według mnie najważniejsze w obecnych czasach. Nie to, czy ma aparat 140 pikseli, GPS-a, czy kurde, przyrząd do geodezji. Ale ważne jest to właśnie, żeby bateria długo trzymała i żeby była łatwa w obsłudze i nieskomplikowana. Co jak najbardziej firma Nokia i ten model 1600 nam oferuje. Polecam bardzo tą komórkę. Dziękuję.